Czekasz, że zrobię to pierwsza?
<laughs> Nie no, nie staję w szranki z tobą. No i dobra, koniec uphillu, nie ma się co wygłupiać. Nie po to tu przyjechaliśmy.
Jeszcze żyga.
Łe, żigo.
No on, co do ten?
Co dotem? Piękna, głuchołaska, jesienna, październikowa aura. Idealna pora roku na downhill. O ile jazdę po głuchołaskich singielkach można nazwać downhillem. <laughs> No ale pięknie, cieplutko. Październik, 22 stopnie. Elegancko. No to jesteśmy w rezerwacie przyrody w La Buko. I La Buko. No i dobra, zaczynamy nową traskę. O kurwa, ale lot. A, to też mogłem na spokojnie skoczyć. O, tu coś dużego. Nie lecę, bo nie znam. Tu będzie lot. O, step off. Ej, nie no, lotna jest bardzo. Pierwszy raz ją jedziemy. Dlatego tak trochę asekuracyjnie. Bez żadnych szaleństw. O, wczorajsze dawanie po przewodach <laughs> hamulcowych dało efekt najwidoczniej, bo hamulec działa. Całkiem spoko, jak działa hamulec w rowerze zjazdowym.
Spoko, ale nikt nie pytał.
Czasem się przydaje. Oj, tu jest ten kurwa gap wielki. To jest hardcore. <laughs> Można by to polecieć teoretycznie, ale trzeba mieć wielką prędkość i tam od razu dalej jest zakręt. Także nie wiem. Nie za bardzo.
Padłeś?
Jak tam? Nie.
Kurde, ale trasa jest sztosik, nie?
Super, nie? Kurde, tyle przelotów.
W ogóle jak...
Tutaj trochę band brakuje, bo prędkość jest fajna.
Fajne te hopki tutaj. Tylko takie niewybaczające. O! Wow, kurwa. <laughs> Spoko. No, tu jest jeszcze taki fragment, ale to już nie jest ścieżka, znaczy w sensie oficjalna ścieżka, tylko taki freeride, jak widać, tu nie ma nic totalnie, a jako że jest bardzo ślisko i mokro, no to jest tutaj niebezpiecznie. Zwłaszcza, że jest kupa liści i nie widać, po czym się jedzie, więc jak będą jakieś korzenie, o właśnie korzenie, kurwa, to może być gleba soczysta, bo mokre korzenie są śliskie jak lód. Tu był gdzieś fajny zjazd. Tu. Nie wiem, spróbujmy. Ło, było niebezpiecznie. Był mały poślizg, już myślałem, że będę leżał. Ale udało się. Tym razem. Fajne traski, fajne loty. Trochę niebezpiecznie, trochę za mało band, za małe bandy. No i warunki już są takie jesienne, jest ślisko. Ale fajnie, fajnie. Dobra, czas coś zjeść. Nara.